Więc teraz chciałbym, żebyś sobie przeprowadził taki eksperyment, na przykład dzisiaj przez weekend, który polega na tym, że chciałbym, żebyś zaczął myśleć o sobie, znaczy o. o, o inaczej, o, chciałbym, żebyś zaczął myśleć o podświadomości jako takim błyskotliwym dziewięciolatku. Nie wiem, czy masz w rodzinie. W ogóle masz. No to, no, no, to, no to idealnie się składa, nie? Znaczy 9-latek to jest taki dzieciak, który już jakby jest w miarę poskładany, ale nie możemy jednocześnie od niego zbyt wiele wymagać. I i w momencie, w którym zaczniesz myśleć o poświadomości i swojej i innych ludzi, jako o takim błyskotliwym dziewięciolatku i to nie jest mój model, tylko jest taki między innymi jeden z najlepszych hipnotyzerów na świecie, od którego ja sobie to pożyczyłem, się nazywa Jonathan Chase i on ten model stosuje i to jest jeden z, jedna z największych zmian, jakie ja u siebie wprowadziłem w postrzeganiu siebie, świata i ludzi. Bo przecież, jeżeli coś chcesz osiągnąć, to nie zrobić tego sam, tylko jesteśmy w świecie, w którym są ludzie, i ci ludzie muszą ci w jakiś sposób pomóc czy dać, bo inaczej to się nazywa gwałt albo kradzież i tak dalej. Nie jakby ci ludzie muszą ci też dać, nie? więc jakby. To, jak postrzegasz siebie, to oznacza jednocześnie, jak postrzegasz siebie w stosunku do świata i w stosunku do innych ludzi, prawda? To nie jest tylko kwestia budowania obrazu siebie, samego siebie, tylko to jest obraz siebie i ty w stosunku do innych ludzi i ty w stosunku do świata. Jak odbierasz świat, jak odbierasz innych ludzi. Więc w momencie, w którym między innymi właśnie porównujesz się i zaczynasz stawiać ludzi na piedestał, to zaczynasz tworzyć bardzo duży dystans, nie? Wiesz, tak jak jest dystans między człowiekiem a Bogiem, prawda? W ten sposób odbierasz sobie siłę, odbierasz sobie władzę, odbierasz sobie percepcję wpływu, odbierasz sobie percepcję kontroli. Natomiast przed chwilą mówiliśmy o tym, że ludźmi rządzi podświadomość. Możemy przyjąć to jako pewnik, że ludźmi rządzi podświadomość. I w tym momencie mówimy o tym, że podświadomość jest jak błyskotliwy dziewięciolatek. W wielkim skrócie możemy sobie umownie powiedzieć, że za każdym razem, kiedy widzisz dorosłą osobę, to tak de facto widzisz dziewięciolatka w ciele dorosłej osoby. Czyli te wszystkie osoby, które tak bardzo podziwiasz, te wszystkie osoby, które są takim niedoścignionym wzorem, tak naprawdę są większymi dziećmi, bo rządzi nimi podświadomość. Podświadomość, która uwielbia emocje, która uwielbia odczucia i podświadomość, która dąży do tego co przyjemne, a ucieka od tego co nieprzyjemne. Dlatego ja do zażegania na zenie, powtarzam, że my nie jesteśmy logiczni, nie jesteśmy racjonalni. Między innymi dlatego, że, tak jak już rozmawialiśmy sobie o tym poziomie parteru, poziomie odczuć, to nie musi być logiczne, ani nie jest racjonalne. I potem tu idzie jak kaskada. W momencie, w którym tam masz czerwone światło albo zielone światło, to ta reakcja idzie niemalże automatycznie. I dlatego nieraz, wiesz, można być kolejnie sfrustrowanym ludźmi w momencie, w którym. Postrzegasz siebie albo innych jako, jako, jako logiczne, jak na przykład w momencie, w którym postrzegasz siebie jako osobę logiczną i racjonalną, i nagle nie robisz tego, co uważasz, że robić powinieneś. Nie? Ale wiesz, dlaczego nie robisz. A nie robisz dlatego, że nie znajdziesz mi na świecie dziewięciolatka, który uwielbia robić rzeczy, które są trudne, skomplikowane i bolesne. Bo każdy dziewięciolatek, a co za tym idzie, każdy człowiek czyli podświadomość, uwielbia to co jest lekkie, łatwe, przyjemne, proste i korzystne. I dlatego między innymi ta technika ze zmianą wartości, antywartości w wartość jest tak ważna, że zaczynasz kojarzyć te rzeczy, które ci są potrzebne i które chcesz z przyjemnością. Nie? I teraz, czy, znaczy, czy rozumiesz mi, mi, tą koncepcję podświadomości jako dziewięciolatka, a, a, a tym samym, tak? To jest jasne? Ok. I teraz, zrób sobie prosty eksperyment. Który pomoże ci mniej nakurwiać, a mieć więcej fanów, a co za tym idzie robić dużo więcej i dużo łatwiej. Od dzisiaj, przez parę dni, patrz na każdą osobę, z którą rozmawiasz, jako na dziewięciolatka, i rozmawiaj z nim jak z dziewięciolatkiem. W prosty sposób wiedząc, że ten ktoś chce się bawić, że szuka przyjemności, a unika bólu. I na przykład, wiesz, wielu facetów ma na przykład problem, jeżeli chodzi o, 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 o kobiety, które są atrakcyjne, prawda? Na przykład, wiesz, często jest tak, że, wiesz, faceci mają problem na przykład z ładnymi dziewczynami, ale nie mają problemu z zagadaniem z jakimiś totalnie brzydkimi albo, z, wiesz, nie wiem, z babcią czy z, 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 taką, z, z takimi kobietami, które już są powiedzmy w wieku nierębnym, że tak powiem, prawda? W tym sensie, prawda? No właśnie no między nimi to się bierze stąd, z tego stworzenia takiego wielkiego dystansu. Nie to, że, to, że on nagle patrzy, na przykład na jakieś cechy yy, tej, tej dziewczyny, typu uroda, i tworzy ogromny dystans, przez to, że stawia ją na piedesta. No, to to ideał i tak dalej. Tak, tak, i tak, tak. I ten ten tworzy na piedesta, i w tym momencie wiesz, tak. i, w, i w, tym, w tym momencie ten ktoś zaczyna się rozrastać. A ta osoba, która chciałaby pogadać, poderwać czy tam cokolwiek, zaczyna się kurczyć. Nie? Ale w momencie, w którym na przykład patrzysz, czy na tych ludzi, którzy mają to, co ty chcesz mieć, czy nawet na tych idoli, na Floyda, na Arnolda, na te wszystkie osoby, które wymieniłeś, zaczynasz patrzeć jak na dziewięciolatków, to nagle się okazuje, że cały świat zaczyna być placem zabaw. I, ty, i, i, i ten plac zabaw. Składa się z dwóch elementów. Składa się albo z narzędzi, albo z zabawek. I tyle, nie? I w momencie, w którym na przykład przechodzisz obok jakiegoś samochodu, który bardzo chciałbyś mieć, to możesz to... O, kurwa, nigdy mnie nie będzie stać i tak dalej. A możesz zacząć patrzeć na to jak na zabawkę. Po prostu większą zabawkę dla większych dzieci, nie? I dlatego ludzie między innymi kupują te wszystkie rzeczy. I dlatego wiesz, jak zwrócisz uwagę na to, to, widać doskonale na Facebooku i to widać doskonale w weekendy. Zresztą sam mi o tym napisałeś. Goście zamiast na przykład pracować, to wolą się zabawić. No dlaczego się wolą zabawić? Bo rządzi nami podświadomość. A podświadomość to dziewięciolatek. I dlatego, a 9-latek chce się bawić. Nie? Co jest skojarzone z tą zabawą, to już jest zupełnie co innego. Dla większości ludzi skojarzone są rzeczy, które są szkodliwe dla zdrowia. No, powiedzmy, albo są nie najmądrzejsze, no w ten sposób. Ale w momencie, i, i dlatego przeprowadź sobie ten eksperyment, przez parę dni na każdego łącznie z sobą patrz jak na dziewięciolatka, a na świat jak na plac zabaw. Czyli wszystko jest albo narzędziem, albo zabawką. I w tym momencie połowa presji absolutnie Ci schodzi. Przestajesz stawiać ludzi na piedestał. Przestajesz, wiesz, yy, tak jak ja napisałem wiesz w tym jednym sposób, że jednym z problemów jest to, że wiesz to, to co nas zatrzymuje, to jest kwestia tej iluzji bezpieczeństwa i iluzji skomplikowania, nie? że my wiesz zaczynamy w pewien sposób komplikować pewne rzeczy, a im bardziej to skomplikujesz, tym bardziej przestajesz sobie ufać, nie? I to jest między innymi jednym ze sposobów, w jaki ludzie utrzymują władzę, nie? Bo jeden ze sposobów, w jaki ludzie utrzymują władzę, to jest skomplikować rzeczywistość, a potem powiedzieć ci, że ty sobie nie poradzisz i potrzebujesz ich pomocy, nie? W ten sposób tworzy się właśnie ta bezradność, nabyta bezradność, prawda? W ten sposób. I w momencie, w którym ty nagle zaczynasz patrzeć na ludzi jak na dziewięciolatków i na świat jako na plac zabaw, to całkowicie zmieniasz metaforę tą, którą masz. Ja w tym najnowszym poście napisałem, jak ważne są metafory, nie? Więc owszem, wiesz, metafora wojny, konfliktu i tak dalej, to wszystko, to wszystko, to, wszystko, to, wszystko, to, wszystko jest, to wszystko jest prawda i to wszystko jest fajne w odpowiednim momencie, bo oczywiście są też dziewięciolatkowie, którzy chcą ci zrobić krzywdę, nie, i wtedy to już nie jest zabawa, nie, tylko wtedy naprawdę trzeba coś zrobić, ale generalnie przez parę dni, Zobaczy to się u ciebie sprawdza, bo to wszystko co ja mówię, to są tylko jakby kolejne narzędzia i zabawki dla ciebie, nie? To nie ma żadnych świętości. No coś w momencie... coś, coś, coś czuję, że się będzie sprawdzał. Ja, ja, prawda? To instyktownie, tak. bo od razu zaczyna. No, a dlaczego? No bo twoja podświadomość się zajarała w tym momencie, nie? No. Bo w tym momencie ten dziewięciolatek, którego masz w środku, nagle mówi, no właśnie, ca cały, czas o to, cały czas mi o to chodziło, nie? Bo ja nie chcę nakurwiać, bo ja chcę mieć fan, nie. I dlatego tak ważne jest skojarzenie rzeczy, które są potrzebne, jako przyjemne, i dlatego tak ważne jest pamiętanie o tym, żeby iść małymi krokami i żeby się wkręcać, nie? Że, żeby się pozwolić wkręcić. Bo ja między innymi też kolejną rzecz, którą sobie wypisałem, to to, że wypisywałeś, że masz, yy, wiesz, znaczy wielką wizję, wielkie plany. I to jest bardzo dobrze, bo to świadczy o ambicji i to jest super. Nie? Tylko pamiętać o tym, że ten dziewięciolatek jest tak naprawdę tym kierowcą, a ty jesteś trochę takim pilotem, jak powiedzmy, używając tej, tej właśnie też kolejnej metafory raju, nie? I to jest dokładnie tak, nie? On prowadzi, ale ty siedzisz na siedzeniu obok i masz przed sobą plan, prawda? Ten plan, o którym mówiliśmy przed chwilą, że go sobie stworzysz, i ty podajesz mu instrukcje, on je wypełnia, ale jednocześnie musisz pamiętać, że to ma być jak najbardziej lekkie, jak najbardziej łatwe, jak najbardziej przyjemne, jak najbardziej korzystne. To musi być proste, nie? bo to jest dziewięciolatek.